Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić zestaw do metood feederu. Zapraszam. Potrzebne nam będą haczyk, jakikolwiek, ja mam tu akurat taki z grotem, o, jak widzicie. Taki mały to jest od Mikado, rozmiar 8, 10 cm na plecionce. Krętliki, jakikolwiek. Ja tu mam, o, takie. Można też użyć jakiejś szybko złączki czy coś takiego, albo jakieś gruszki. I oraz nasz koszyczek do metood feederu. Najlepsze moim zdaniem są 30, 40, myślę, że to jest odpowiednia gramatura. Więc dobra, zaczynamy. W pierwszej kolejności bierzemy nasz koszyczek, wyciągamy tą, o, jakby tu osłonkę i wkładamy do naszej żyłki głównej. O, ostrość musimy złapać. Przekładamy. Następnie bierzemy nasz koszyczek do metood feederu i tutaj jak mamy taką tutaj dziurkę, to wkładamy tutaj w to, ten naszą żyłkę główną. Następnie bierzemy jeden krętlik lub jakąś szybko złączkę, gruszkę mówię. I na tych wszystkich to jest jeden węzeł. Przekładamy sobie przez jedno oczko. O, bierzemy tak i zawijamy dookoła żyłki 4-5 razy. Następnie przez tą dziurkę przekładamy. I węzeł mocny gotowy. Później odetniemy nadmiar żyłki, albo w sumie teraz możemy, tylko wezmę jakieś nożyczki. O, tu mam. I odcinamy nadmiar żyłki. Tutaj o. Z tyle myślę, że o, złap ostrość. Nie chce mi w ogóle ostrości łapać, matko kochana. O, tyle myślę, że będzie git. Bierzemy następnie nasz jeden przypon. Bierzemy tutaj sobie <clears throat> jeden, ja mam tu Mikado, ja zawsze tych używam z grotem. Są odpowiednie i na karpie, i na amury, jakieś leszcze, liny. O, zawsze ich używałem. I robimy tak, że o. Bierzemy, przekładam przez to drugie oczko krętliku, przekładam na cały haczyk Że tak to było. I tutaj, mając taką pętelkę, przekładamy jeszcze raz haczyk tylko przez tą pętelkę tym razem. Tam się ręce trzęsą, więc sorry za to. Zaciskamy. Jeszcze bierzemy tą właśnie, o tutaj, tą zawleczkę wkładamy. No i zestaw do metood feederu gotowy. Dziękuję za uwagę. Cześć, siemanko.